Witam serdecznie, witam serdecznie Trygon Ziemi, teraz znak Panny. Przerwało mi, więc po prostu dla byka będzie osobno. Więc osoby spod znaku Panny jest to rozkład księżyca, chciałam powiedzieć. Rozkład tarota na 14 marca, pełnię księżyca z zaćmieniem. Dzieją się ogromne zmiany, słuchajcie, ogromne, naprawdę u mnie też. Powracały mi sprawy z przeszłości, gdzie muszę to wszystko jeszcze raz uporządkować, więc takie coś się dzieje. Dokładnie jest ten sam układ planet, co 11-12 lat temu bodajże, tak? Wenus jest tak samo w tym układzie. No i faktycznie wróciła ta sprawa wtedy, tylko jest trochę spóźniona, no ale jest ok. Więc widać faktycznie tak się dzieje. Słoneczka moi, także zaczynamy. Dajcie znać, jak u Was w ogóle to wszystko wygląda, jak się czujecie i czy, kochani, jak u Was zmiany, czy przechodzicie to w miarę spokojnie, czego Wam naprawdę życzę, bo nie ma się naprawdę co stresować. Dobrze, osoby spod znaku Panny, ogólna energia. Ogólna energia. Osoby spod znaku Panny, ogólna energia. Jak wpłyną na Ciebie zaćmienia, droga Panno, droga osobo spod znaku Panny? Jakie zmiany dokonują się dla Ciebie w marcu? Jak powinnaś do tego podejść? Jak powinnaś do tego podejść, osobo spod znaku Panny? Jak powinnaś do tego podejść? I karta rada. Karta rada. Karta rada. No proszę.
Okej. I słuchajcie, dziewiątka monet i dziewiątka monet z dwóch przełożeń. No coś niesamowitego. Karta świata. Słuchajcie, koniec jednego etapu i zaczęcie jednocześnie drugiego. Droga osobo spod znaku Panny, ty masz naprawdę wybór. Dlaczego? Do ciebie przychodzi taka fajna, nowa, świeża energia. Myślę, że to są te węzły karmiczne na osi ryby Panna. I do ciebie przychodzi nowa energia, tylko ty się ciągle nad czymś zastanawiasz. I to jest tak, ty możesz wybrać odpowiedni kierunek dla siebie, ale też możesz zamiast ciągle być tak jakby w stanie takim, tak jakby wy, słuchajcie, ta energia do was już idzie, ona już jest, ale wy nie do końca ją tak jakby wpuszczacie do siebie. I to jest ciągłe tak jakby szafowanie tym. Jest tutaj taka sytuacja, że nie obraźcie się, kochani, co mówię, ale dla niektórych, którzy troszkę nadużywają alkoholu, to znaczy ja mam w sensie takim, że na przykład za dużo może być imprez, żeby po prostu z tym uważać, bo tu jest takie ostrzeżenie, nie? No, chodzi o żołądek, wątrobę, tak, trzustkę, ale też o serce, słuchajcie. No natomiast jak to panna by chciała, ale coś tam i ciągle jest na takim rozdrożu, wy powinnyście, drogie panny, totalnie ruszyć do przodu. Spokojnie, zostawić pewne rzeczy za sobą, bo wy możecie to zostawić, bo ta nowa energia to jest coś, co tak naprawdę w was jakiś czas dojrzewało, ale nie do końca to nowe wpuszczaliście do siebie, tylko tak jakbyście stanęli po prostu przy jednym i ciągle się jakby wahali. I te zaćmienia wpłyną w taki sposób na was, że wy będziecie tak jakby łatać to serducho, czyli w takim sensie, że będziecie odpoczywać, tak? Te zaćmienia wpłyną, słuchajcie, na was naprawdę wyjątkowo dobrze. Wyjątkowo dobrze. I mało tego, tutaj czwórka mieczy mówi przy gwieździe o takiej izolacji, o takim ściąganiu z kosmosu, manifestowaniu czegoś, ale w takiej ciszy, spokoju i to Wam, kochani, naprawdę wychodzi bardzo dobrze. Zmiany, które do Was przychodzą w marcu, być może tutaj jest jakaś osoba ognista, która jest bardzo pewna siebie, jakoś mocno się zaznaczy w waszym życiu. Jest to osoba taka pewna siebie, dumna, osoba, która gdzieś tutaj coś czaruje. Jest to osoba, która być może ma bardzo silną intuicję, tak? Natomiast wy stajecie się takim jakby z jednej strony chcecie ruszyć, z drugiej strony nie do końca, a ta osoba przy was, która jest, to jest taka osoba troszkę, która raz się pojawia, raz znika, jest to osoba mocna, jest to osoba, która potrafi tupnąć nogą, zażądać, być pewna siebie, a z drugiej strony to taka trochę osoba niedojrzała. Ja bym powiedziała, że jest tutaj ktoś młodszy. Jest tutaj ktoś młodszy. Natomiast jeśli chodzi o was, to jest to wasza taka energia, ja bym powiedziała, takiej dumy, ale też takiego troszeczkę zadziornego postępowania, takiego trochę nawet chęci kłótliwości, bo tu mi wychodzi taka chęć kłótliwości, taka chęć kłócenia się, chęć dopierdzielania dosłownie komuś, chęć takiego podcięcia skrzydełek, bo tu jest zaraz paź mieczy, słuchajcie. No i ploteczki też lubicie, słuchajcie, ploteczki. Jesteście bardzo ciekawymi ludźmi, tak? Słuchajcie, i tu jest ta właśnie wasza energetyka. Wy wchodźcie w tą gwiazdę, w tą czwórkę mieczy, w ten spoczynek. Odetnijcie wszystko, co dla was jest takie ciężkie, złośliwe, coś, co wyzwala w was złość, tak? Coś, co denerwuje was. Odcinajcie to powolutku, dlatego że wy w końcu musicie dojść do siebie. To są wasze, słuchajcie, stare nawyki przekazane przez ludzi z rodziny. Widzicie? To są wasze stare nawyki jakieś. I te nawyki, być może ojca, matki, babki, dziadka i tak dalej, wpływają na was w taki sposób, że wychodzicie z tego życia ciągle pokiereszowani. Więc te nawyki należy odrzucić. Nie osoby, nawyki, które wy macie bezpośrednio, bo to jest coś, ta przeszłość po prostu jest taka, że wy ciągle macie jakby niezadowolenie, czarne myśli, takie, ale to wszystko wam się wraca, bo każdy sobie tworzy swój własny świat. Pamiętajcie, nikt na zewnątrz nie jest odpowiedzialny za to, co was spotyka. Jesteście tylko i wyłącznie wy odpowiedzialni za to. I tu się pokazuje właśnie ta duma taka, jednocześnie trochę niedojrzałość i ta taka zadziorność, taka chęć pokłócenia się, chęć dopieprzania.
Taka próba niedostrzeżenia u Was jest nawet tego, że ktoś naprawdę może być inny. Wy jesteście trochę takie zbyt dumne i zbyt ślepe momentami. Nie obraźcie się, kochane moje słoneczka, ale tak mi teraz tu w kartach wychodzi. I życie Was będzie zmuszać. Dlaczego? Bo paź mieczy mówi o ploteczkach, o takim właśnie plotkowaniu. Będą to jakieś plotki, takie iluzje, dużo kłamstw tutaj będzie, słuchajcie. Będziecie próbowali czegoś się dowiedzieć, natomiast nie będzie to Wam realnie pokazane, bo nie będziecie tak naprawdę wiedzieli, co jest prawdą, a co nie. Dlatego warto się od tego odsunąć i ściągać z kosmosu naprawdę jest to, co najlepsze, słuchajcie. Bo tu jest nawet wybór, słuchajcie, wy próbujecie tak jakby wybrać coś, może jakieś uczucia tutaj, też ktoś do Was przychodzi z uczuciami, do Was wychodzi, a Wy nie wiecie, co zrobić, bo jest to osoba młodsza, jest to osoba, która bardziej Was porywa, Wasze serce. No a tutaj się pokazuje, słuchajcie, że nie wiecie, co wybrać. I co paź mieczy mówi? Żeby dokonać wyboru na podstawie danych Wam wiadomości na temat tej sytuacji, tej osoby, tej instytucji, bo to też może być praca, tak? Jakaś nowa praca, która nie do końca może być taka super i należy sobie naprawdę podejść do tego bardzo mocno logicznie, a nie pod wpływem jakiejś iluzji, słuchajcie. Bo tutaj są różne sytuacje, różne takie wasze myśli, różne ploteczki, różne sytuacje. Natomiast ja bym się od tego wszystkiego odsunęła i podjęła tą decyzję, słuchajcie, naprawdę. I to chodzi też o jakiś romans, o jakąś zabawę, o budowanie się na nowo, o dom, o rodzinę, słuchajcie, o coś, co kojarzy się to z domem. Także tutaj należy podjąć właściwą, kochani, decyzję i ósemka kielichów mówi o odejściu od tego wszystkiego, co nie służy, od tego wszystkiego, od tych plotek, od niedojrzałych osób, od niedojrzałości w sobie, od nerwowości w sobie, od różnych takich rzeczy. Należy po prostu odejść, a Wam się to naprawdę uda, bo ósemka kielichów to jest przejście na nowy etap. Po prostu pójście dalej po coś, co będzie dla Was naprawdę dobra. Tu z przełożenia, słuchajcie, dziewiątka monet, widzicie? Będzie zadowolenie też z finansów. Będzie zadowolenie z finansów. Super. Także, kochani, naprawdę macie karty bardzo ładne, tylko troszeczkę sobie odpocznijcie. Karta gwiazdy mówi o spełnieniu, o opiece sił wyższych, tak? Ale trzeba tutaj zrównoważyć emocje, odpocząć, nie denerwować się, tak? Nie ściągać nic brzydkiego, a wszystko naprawdę będzie dobrze. Kochani, gdybyście mieli ochotę na czytania prywatne, zapraszam do opisu pod filmem.
Słonka, od tej pory będę robiła rozkłady dla ludzi typowo przez kamerę. Taka sesja będzie trwała 50 minut i resztę wiadomości będzie w opisie, kochani, pod filmem. A Wam, słoneczka, życzę wszystkiego, co najlepsze, spełnienia, spokoju przede wszystkim i radości. Witam serdecznie, kochane koziorożce. Jest to rozdanie na pełnię księżyca 14 marca z zaćmieniem. Mam, kochani, nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku. Dajcie znać, jak przechodzicie te zmiany, bo ja Wam powiem, patrzcie, jak mi karta pykła. Ja Wam powiem, że ja te zmiany przechodzę naprawdę bardzo mocno. Różne rzeczy mi się wracają i w ogóle, i w ogóle. Natomiast no, trzeba, to są nawet rzeczy sprzed 11 lat, gdzie układ planet był 11-12 lat temu dokładnie taki sam jak teraz. I powiem Wam, że sprawa wróciła sprzed tylu lat. No nie, coś niesamowitego. Wenus w biegu wstecznym, o tej samej porze i tak dalej. Więc no to jest po prostu głowa mała. Ale no cóż, trzeba to po prostu wszystko, ale siła jest, tak? Kochani, mam nadzieję, że u Was to wszystko idzie powolutku, że raczej, znaczy powolutku. Ja mówię w takim sensie, że te zmiany nie bolą i dla Was to wszystko będzie wszystko i wyłącznie dobre. Także, kochani, zaczynamy. Dajcie znać w komentarzach, co i jak, słoneczka, dobrze? Także dobrze, ogólna energia koziorożca. Ogólna energia koziorożca. Rycerz monet. Muszę sobie inaczej usiąść, bo ta dupsko mi zjeżdża z tego. Wiecie co, to takie krzesło, że po prostu mi tyłek zjeżdża, no. Za niedługo będę pod stołem siedzieć i będę karty na stół tak wykładać. <laughs> Ogólna energia, no typowo koziorożcowa. Jak wpłyną na Was zaćmienia, moi drodzy? Jakie zmiany dokonują się dla Was w marcu, koziorożce? Koziorożec. Jak powinniście do tego podejść? Jak powinniście do tego podejść? Pięknie. I karta rada. Karta rada. I królowa monet, wasza karta. I teraz tak.
Macie dwa razy nową energetykę, szok. Słuchajcie, kochane koziorożce, u Was jest taka chęć jakby podjęcia jakichś kroków w celu, nie wiem, poprawy finansów, załatwieniu jakiegoś po prostu, nie wiem, działki, domu, załatwienia jakiegoś pozwolenia, no różnie, każdy ma sytuację zupełnie różną, tak? Natomiast zmagacie się z takim jak gdyby jeszcze wyjaśnieniem tutaj, to jest nowy początek zupełnie u Was i zakończenie takiego jakiegoś, słuchajcie, ciężkiego etapu z ludźmi z rodziny, z rodziną, z ludźmi, ze społeczeństwem w pracy, dla niektórych to będzie znajomości, sąsiedztwo i tak dalej. Tu będzie odejście po prostu jednym ciachnięciem, po prostu od tego odejdziecie, tak, od spraw związanych w ogóle z rodziną, z przeszłością, od spraw, odwrócicie się, odchodzicie zupełnie, słuchajcie, zostawiacie te ciężkie energie spraw przeszłości, tak? Tutaj jest taka właśnie, ten paź monet mówi o takim przygotowywaniu się, ruszeniu w stronę jakiegoś przedsięwzięcia, słuchajcie, tak? Ale tu jest coś takiego, że wy jeszcze musicie pewne sprawy z czymś wyjaśnić. I wy będziecie wyjaśniać, kochani, i jest to jakaś starsza osoba w waszej rodzinie, czy w waszym otoczeniu, to może być szef, to może być ojciec, dziadek i tu jest takie ostre załatwienie sytuacji, bo rycerz mieczy mówi o takim podejściu naprawdę niestandardowym i takim mocnym, nawet bym powiedziała biegu na oślep, tak? Natomiast słuchajcie, uważajcie, bo to też może... To możecie być wy, tak? To możecie być wy, bo dzierżycie to berło, wy jesteście odpowiedzialni za tą rodzinę, wy chcecie dla tej rodziny dobrze, żeby wszystko było tak, jak należy. Dlatego jesteście osobami, którzy są naprawdę zdolni działać i mówić to, co ślina na język przyniesie, ale też działać nawet na oślep, z takim po prostu, z taką energią, tak? A jeżeli to nie jesteście wy, to więc w takim razie jest tu jakaś kłótnia nawet, wyłożenie na stół po prostu kart, wyłożenie takie, czy na przykład załatwianie z kimś z rodziny czegoś, ale w takim, ja bym powiedziała, uniesieniu, w takim nawet drastycznym biegu, nawet właśnie na oślep, nie wiem, jak ja mam to nazwać, takim po prostu was to już zaczyna mierzić, ten taki, że to idzie coś tutaj powoli i zaczynacie po prostu z takim pędem, chcecie po prostu zacząć działać, tak? Tu jest takie właśnie jak gdyby, słuchajcie, Być może też nawet, słuchajcie, wy się poczuwacie do obowiązku, bo jakaś młoda osoba w waszym otoczeniu kompletnie nieodpowiedzialna, ale jest to też jakaś, nawet dziecko, to może być dziecko, słuchajcie, to sprawa dotyczy jakiegoś dziecka, młodego dziecka, które sobie nie zdaje z wielu rzeczy na przykład sprawy, a jeżeli nie, to chodzi tutaj o wiadomości od kogoś młodego lub kogoś niedojrzałego duchem, osoby, która po prostu tylko by się bawiła, tak? Jest to osoba spod znaku wodnego, ale jest to osoba kompletnie nieodpowiedzialna, jeżeli chodzi o osoby, jeżeli chodzi o życie takie domowe, twarde, stabilne, jak to koziorożce mają, tak? Ziemia i moneta i koniec, tak? Więc tu jest tak jakby dotyczy to tej sytuacji. Ja myślę, że takie wyjaśnienie spraw tutaj będzie, przegadanie, trochę ucięcie tak jakby komuś języka, dopieprzenie komuś nawet.